Witajcie w kolejnym odcinku Overwatch z C S A. Demko się już ładuje. I się załadowało. Mapa The Dust, druga runda. Podejrzane, podejrzane jak na razie zero fragów. Ale jest kill do teka. Taki dwa na dziesięć, ale jest. Okej. Okay. Terroryści wychodzą. Ładne dwa, head, dwa headshoty. Ale znów nie mam tutaj do pokazania tych, no wiecie z czego, nie? Ile ammo, ile H P. Znów headshot. A to był taki normalny strzał? Zobaczymy, co jeszcze pokażę. Dwóch na jednego. Nie, dwóch, dwóch na dwóch. A nie, bo on jest anty-T, dobra, on jest ter-, a terrorystą, dobra. Myślałem, że jest antyterrorystą, nie? Okej. Stump został. Ale już go dojadą. Dobra. Bo tam tą akcję go zreportowali, to, to, to takie za to dwie, dwa headshoty. Tak mi się zdaje. I po co on teraz czeka? Widzisz, że jego kolega wyskoczył tam już na longa, ten, ten czeka. Nie rozumiem tego. Ale okej. Okay. Raszuję sobie shortem. Okej. Dziwnie przyjdzie z shorta jeszcze. Mhm. Zmienię M cztery na T K. Bo tak. O. Nie wiem, czy powiedzieć, jak on tam te dwa headshoty u-, ugrał z double doorsów. Ewidentnie strzela, lecz to on nie umie. Okej. Salomon. Aha, a Salomon awczy, dobra. Tego nic nie kupił. I chyba wyszedł z meczu. Okej. Okej. Aha, strzel do swojego strzelił. Jezu, jakie silvery to są. Poziom strzelania.
Paka na respie, ale nie, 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 wró nie wrócą się po pakę, nie? Bo po co? Okej. Mają chyba bota, tak? Tak. Bot Salomon. W czwórkę grają. O, podejrzany już ma sześć fragów. No proszę, jak ten czas mija. Ciągle są M cztery od przeciwników. Zobaczymy. B jest całkowicie, całkowicie czyste. Okej. Normalnie dwa. Dwa te, dwa zabójstwa. Proszę. Nie, to, to są silvery. Ja cię kręcę. Mhm, konfiguracja haksów. Po coś chyba aim nie działa. <laughs> Tak, tak będzie czekał, no. Okej, skonfigurowane haksy. I można zabijać. Okej, to już nikogo nie będzie. W ogóle ani razu na B nie było, tylko ta pierwsza runda była na B. A tak to na A wchodzą. Leszek na mida. Przeciwnicy takim forcem grają. Że kamizelka bez kamizelki. Jakieś całkowicie randomy widzę. A jak na razie tutaj ja nic, ja nic nie widzę, że jakiś haks miał. Normalnie. Wszystko robi. Smurfem też ra, ra, raczej nie jest. A tamten na A siedzi, się nie, się nie, nie rusza. Co za ludzie to są. A jego zabił. Dobrze. Okej. Okay. Ciągle są M cztery, tak? Jest, czekajcie, tak no. Nie zmienił, nie umarł jeszcze. Lol. Podniósł kałacha. Super. W ósmej, ósmej rundzie podniósł kałacha. Okej. Okej, to całkiem strzelał. Widać, że nic ra raczej nie ma. Tu na niego czekasz, wychyli. Okej. Ostatni nam idzie. Nie tak, że antyterroryści nie mają szans. Chociaż ich jest czterech terrorystów, jest czterech, ale z takimi strzałami to nic nie ugrają. Okej, jeszcze chyba z dwie rundy będą.
No i znokautowali go. Pierwsze, że za te dwa headshoty na double doorsach, po drugie, że ma czternaście jeden. I to dlatego, że lepiej gra od nich i dostał report. Tu wychyla na dwóch i jeszcze jednego bija tak mocno. Dobra, niewystarczające dowody, a tu nic nie widziałem. Werdykt przesłany. Czekamy na drugiego Overwatcha. Zaraz powinien się pokazać. I jest. Pobierz dowód. Lecimy dzisiaj do dwa Overwatcha. Nie jeden, dwa. Lecimy, lecimy, lecimy. Oceń dowód. Niech teraz będzie jakiś haksor. Bym go chciał złapać. Co my mamy tym razem? Mapa się wczytuje i jest to cash. Podejrzany sześć zero. A Violet ma siedem zero. Okej.
Laying down smoke. Deploying flashbang. Smoke.
Jest kałaszek od przeciwników. Jest Zeus, jest Tek. Też od przeciwników.
Flashbang. Flashbang.
Rzucam sobie flesze pod oczy. Okej. Z kosą skraca. Okej. O, jest. Mamy haksa. Widzieliście, jak celownik przeskakiwał? Venloki ma?
Laying down
A raz smoka rzucać nie umie. Taki haks. Widzieliście? <gasps> Mamy haksa, tak jest. Heron też ma też chyba. Bo wszyscy też od nich mają, mi się zdaje. Heron, Violet i Suspect. O kurde, a autoszmata oczywiście. Haksy, co mogą być innego niż autoszmatę? Eee. Już, już namierzył przez ścianę. Już strzela. Z autoszmaty, co za noob. Boże, co za noob. Czajcie, myśli, myśli, widziałeś, jakim celownikiem przeskakiwał? Ja pierdzielę. A ten chociaż kupuje jakieś granaty, smoki, nie? Flesze. Bo są tacy, co na idą na chama do przodu, strzelają z tej autosnajperki, nie? Ja cię.
Co za dupek. Jak tam anty, jak tam terroryści? No nie mają szans. No. Z takim perfidnym aimerem i wall, wallhackerem.
Throwing fire.
Że sobie noob Zeusa tego kupił, nie? O Boże. <laughs> Nie zobaczył tego po lewej. Jakim? To już twoje auto już ma, to już. Nie cackają się.
Grenade out.
A, jeszcze skrypt na pana. Hopa, widzę. Ładnie. Już. Tylko kolega... I, ale pa, nie skip, nie, nie skikują, nie? Haksa, tylko będą czekać, aż mu wygra mecz, nie? Takie to powinno się od razu cały team, niech Haksa dostał bana, ale osoby, które jeszcze grali z Haksami, którzy go nie, nie zreportowali, powinni dostać bana na granie meczów. Nie mówię, że na perma, na przykład na miesiąc. Znaczy nauczą się kikować haksów.
Lock and load.
sto dwadzieścia cztery obrażeń na mecz.
Laying down smoke. Deploying flashbang.
Delta, jaki headshot, czekajcie, Delta. cztery dziesięć. O. No nie, to jest...
Let's get this throwing smoke.
Takie ludzie to są, zakały C S. Rzucił smoka, bo on oczywiście widzi przy tego smoka, nie? Widzicie, wszyscy są na respie. Pójdzie. Jaki, jaki, jak logi. Zaskakuje na celownik. Żal po prostu. Żal typa. Łapka w górę musi być. Haks złapany.
Smoke. Throwing smoke.
Coś mi się tutaj zacina troszkę. Ale jest ok. dwadzieścia jeden, dobrze. Super, rewelacja, prosto normalnie, pro. Do pro teamu go wziąć. A, no zooma, zabija no zoomem. I dobra. Wspomaganie celowania, oczywiście. Wspomaganie pola widzenia, oczywiście. Speedhacki, skrypty automatycznych skoków, oczywiście. Griefing. Griefingu nie było. Przeszli werdykt. Mamy haksa. Odcinek myślę, że był udany. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.